Dzień dobry, dzień dobry. Filmik zaczęłam nagrywać wczoraj, dlatego wieczór, wieczorem zaczynam, a być może właśnie popołudniem skończę. Wczoraj byliśmy w Parku Szczytnickim i tam też mamy koło pergoli fontannę, naszą wrocławską kolorową fontannę, gdzie od maja do chyba końca września odbywają się co godzinę takie multimedialne pokazy. Myśmy byli o godzinie dwudziestej pierwszej, to nie był specjalny pokaz, to był taki pokaz, jak właśnie są zawsze w określonych porach, ale było, słuchajcie, kapitalnie, dlatego że po raz pierwszy chyba poczułam taki klimat wakacyjnego luzu, mnóstwo ludzi, chociaż pora taka już wieczorna, bo ten pokaz był o dwudziestej pierwszej, myśmy tam potem jeszcze troszkę sobie zostali w, w tym miejscu i w okolicy. A mnóstwo y, Dzieci biegających, kąpiących się w tej takiej właśnie małej fontannie, która tam też była widoczna, zapach gofrów z cukrem, bo, bo, bo też tam sprzedawano. No i generalnie mówiąc, atmosfera takiego letniego pikniku, także odprężyliśmy się maksymalnie. A dzisiaj mam w planie przedpołudnie takie wolne dla siebie. Chcę pójść zobaczyć, co tam w sklepach na wyprzedażach się pojawiło. Chciałabym zajść przede wszystkim do Massimo Dutti, bo tam myślę, że będę polowała na coś na kolejny sezon. No i też, jeżeli macie ochotę, to oczywiście zapraszam Was ze sobą. A muszę Wam pokazać jeszcze bardzo fajną rzecz, którą ostatnio dostałam z okazji moich urodzin, która sprawiła mi mnóstwo frajdy, aczkolwiek także troszeczkę problemu, ale to już za moment.
I jest on, czyli mój nowy rower. Polska marka Romet, na pewno ta firma nie jest Wam obca, dlatego że chyba w, w naszej młodości, dzieciństwie większość naszych rowerów to były właśnie Romety. Bardzo wygodne siodełko, można je oczywiście opuszczać, podwyższać. Mi zależało też na tym, żeby tutaj nie było takiej, takiej belki, żeby po prostu łatwiej mi było na ten rower wchodzić i z niego też schodzić. Regulowana kierownica, w tej chwili mam już ją ustawioną pod siebie. Są też przerzutki, z nich już sobie dzisiaj korzystałam. Mój stary rower nie miał przerzutek, stąd też się męczyłam strasznie przy jeździe, a tutaj było naprawdę dobrze. Tu jest uchwyt na y, jakiś bidon, na przykład z wodą, y, i też tutaj z przodu można zamontować jeszcze dodatkowo koszyk. Na razie koszyka nie mam, nie potrzebuję.
Rower miał już swoją premierę, od razu jak go wczoraj kupiliśmy, przyjechaliśmy tylko do domu, ja szybko tam coś zjadłam, napiłam się i pojechałam na nim. No i słuchajcie, jechało mi się naprawdę fantastycznie. Zrobiłam dziesięć kilometrów, było bardzo gorąco, aczkolwiek był taki dość mocny wiatr, także ja tego upału absolutnie nie odczułam. Do pewnego momentu. No i właśnie, <laughs> przyjechałam do domu, zsiadłam z rowera, już tak lekko czułam tutaj koło wejścia do, do, do mojego bloku, że troszkę mi się kręci w głowie, ale jak wsiadłam do windy, to już nie wiedziałam, czy najpierw będę mdlała, czy wymiotowała, bo <laughs> rzeczywiście było mi bardzo słabo, bardzo niedobrze. Przyjechałam do domu, położyłam się, napiłam się wody, odpoczęłam i od razu mi to przeszło. Ale no właśnie myślę, że zrobiłam dwa błędy. Po pierwsze w ogóle bez żadnego przygotowania, jeszcze po takich kilku godzinach męczących, no bo jednak rano pojechaliśmy do sklepu, kupiliśmy ten rower, wybraliśmy, musieliśmy tutaj dość długo dojechać jeszcze, więc tych godzin trochę minęło. A ja od razu pojechałam na taki dość forsowny jak na pierwszy raz spacer rowerowy. A po drugie przypomniało mi się, że jak
Chodziliśmy do szkoły na W F, nie wiem, czy pamiętacie, jak były te takie biegi, gdzie biegaliśmy nam kilka kilometrów, no i człowiek już dobiegł do mety, w końcu już miał tylko nadzieję na to, że się położy na tej trawie, jakoś odpocznie, a tutaj pan WF-ista mówi: nie wstawać, nie leżeć, tylko chodzić, żeby ten jakby organizm miał czas na adaptację, bo inaczej będzie Wam niedobrze. No i rzeczywiście to jest racja, także niedobrze mi faktycznie było. Myślę, że kolejnym razem, jak już pojadę, to troszeczkę bardziej tak rozsądnie. Ja w ogóle uwielbiam rower, uwielbiam jeżdżenie na rowerze, jazdę na rowerze, ale nie jeździłam bardzo długo. Mamy rowery, ale kupione osiem chyba czy dziewięć lat temu. To były takie najtańsze rowery w supermarkecie, chwycone, były ciężkie, jeździło się na nich bardzo trudno. Ciągle tam jakiś, wiecie, pedał odpadał albo, albo łańcuch spadał i generalnie mówiąc, no, utrudniało to jazdę, a w końcu spowodowało, że tak sobie one w tym, tej naszej piwnicy stoją, stoją i nie używamy ich jeszcze. Także myślę, że ten nowy nabytek będzie dla mnie czymś, co pozwoli mi też mieć troszkę więcej ruchu, a też zażyć troszeczkę przyjemności, tym bardziej, że muszę powiedzieć, że Wrocław ma mnóstwo, mnóstwo ścieżek rowerowych. Ja sobie wypróbowałam już właśnie taką, która biegnie od naszego domu przez ponad pięć kilometrów, bo dojechałam tylko do, do, do części tej ścieżki. Jedzie się bardzo dobrze, bardzo luźno, bardzo swobodnie i um, no, powtórzę to jeszcze nie jeden raz.
I jestem już w Massimo Dutti. Na pierwszy ogień idzie taka koszula. Przepiękny kolor, fuksja, bardzo żywa. Świetny materiał, bardzo taki delikatny, pięknie się układa. Jest leciutki, taka mgiełka, po prostu nie czuje się go absolutnie na ciele. Niestety dość mocno prześwituje, także do tego trzeba by było dobrać odpowiednią bieliznę. No i ja też wzięłam za duży rozmiar, bo wzięłam czterdzieści dwa i on tutaj zdecydowanie jest dla mnie za duży, ale myślę, że warto tej koszuli się przyjrzeć. No i ten płaszcz mi się bardzo spodobał. Ja szukam takiego trencza, chociaż bardzo bardziej myślę w kolorze granatowym niż czarnym, ale ten płaszcz jest bardzo dobrze wykonany, jest taki stabilny, dość sztywny, ładnie się wszystko układa, i klapy, i, i pagony, i wszystkie właściwie części tego płaszcza. Mamy tutaj też pasek z klamerką, o właśnie taki. Cena tego płaszcza w tej chwili po przecenie to jest czterysta czterdzieści dziewięć złotych. Mój rozmiar to jest M.
Um, w tym momencie jeszcze go nie kupiłam, chociaż powiem Wam, że y, myślę nad nim. Może poczekam, jak troszeczkę jeszcze cena będzie niższa, e, ale naprawdę warto się mu przyjrzeć. To jest sto procent bawełna, podszewka też dobrej jakości, ekstra. No i to, co czekałam i to, co bardzo chciałam kupić, wełniane spodnie w kolorze granatowym, takie ani za szerokie, ani za wąskie. Długość też wydaje mi się ok. Leżą bardzo ładnie, chociaż na razie ich nie kupuję, dlatego że to jest rozmiar czterdzieści i wydaje mi się, że w tej chwili jest dobry, natomiast jak tam te jesienne, zimowe kilogramy przyjdą, to mogłyby być one zbyt ciasne, ale naprawdę bardzo mi się podobają. Wiecie, ja staram się nie narzekać na, na życie, na ceny i na jakieś takie różne rzeczy, które nas dotykają, ale poszłam w tej chwili do Lidla i to, co tutaj kupiłam, <laughs> kosztowało mnie sto złotych. Po prostu jestem w totalnym szoku. No nie ma tutaj jakichś takich rzeczy, które um, indywidualnie by były drogie. E, nie wiem, orzechy, najdroższe chyba z tego wszystkiego orzechy nerkowca, chociaż i tak one były dzisiaj w promocji po osiem złotych. E, to wszystko to są naprawdę nieduże ceny jednostkowo. Natomiast jak to wszystko zsumowało, no to wyszło tutaj kawał grosza. Jestem po prostu w szoku. Wiecie, my tutaj tak zwracamy uwagę na ceny, chociaż i tak myślę, że nie widzimy tego, tego całego zjawiska, jakby tej intensywności zmiany cen, bo te ceny się stopniowo podnoszą co jakiś czas i różnica między towarami jakby z tygodnia na tydzień nie jest taka duża, ale mamy w tej chwili gościa z zagranicy, który wcześniej był u nas jeszcze przed pandemią, no i nasz gość po prostu jest w szoku, jak niesamowicie poszły ceny w Polsce do góry, jak wyrównały się praktycznie już z cenami gdzieś tam w krajach zachodu, czy jeszcze dalej, no a nasze pensje cały czas są cztery razy niższe, także nie żyje się łatwo i tak naprawdę myślę, że tak jak u mnie, u nas, tak i też u Was wiele pytań dotyczących gdzieś tam przyszłości się pojawia. Trudno przewidzieć, co będzie dalej, trudno w tej, w tej chwili przewidzieć jakieś nasze kroki. A tak jakoś troszeczkę tutaj mi się zrobiło refleksyjnie. A, ale właśnie chciałam też przy okazji pokazać, zobaczcie, jak w kontekście cen żywności, jak wyglądają na przykład ceny ubrań. Spodnie, te, które mierzyłam, wełniane w Massimo Dutti, kosztowały dwieście złotych, czyli takie moje dwa dni zakupów praktycznie, a, a spodnie będę na pewno nosiła dłużej <laughs> niż tam rok, dwa, czy trzy, czy, czy, czy nawet pięć. No więc ceny żywności masakra.
Siadam sobie właśnie do jedzenia. A ostatnio dłuższego czasu to jest moja ulubiona sałatka, właściwie jedna z ulubionych sałatek, bo ja w ogóle uwielbiam tego typu jedzenie. I tutaj mamy rukolę, łososia, Ser pleśniowy i właśnie te orzechy nerkowca. Zwykle mam orzechy włoskie, one też świetnie pasują, ale dzisiaj po prostu kupiłam nerkowca, bo były o pięć złotych tańsze. <laughs> Jeżeli chodzi o sos, to jest olej z orzechów laskowych, nie, włoskich, tak. Włoskich albo laskowych, o już nie pamiętam. Sos balsamiczny z malinami i tutaj jeszcze jest odrobinka soli.
Od dzisiaj testuję właśnie dwie nowości firmy basiclab i to jest seria Aminis. To jest kuracja przeciwstarzeniowa, czyli taka, która może nam utrzymywać w dobrej kondycji naszą skórę, ale także redukować zmarszczki, stymulować skórę i także chronić włókna kolagenowe, elastynowe, które u nas jeszcze cały czas są. Czyli jest to taka seria dla osób z już pierwszymi oznakami starzenia. Mam tutaj przed sobą krem aktywnie rewitalizujący. On jest przeznaczony do twarzy, szyi i dekoltu i to myślę, że fajny moment też, żeby zadbać w pielęgnacji o nasz dekolt, bo często tego troszeczkę traktujemy po macoszemu. W naszym wieku jeszcze nie widzimy efektów starzenia się na dekolcie, ale obawiam się, że jeszcze troszeczkę i one na pewno również będą, także warto zminimalizować też te skutki. I tutaj mamy aminokwasy, kompleks neuropeptydów i witaminę C, czyli wszystkie właśnie składniki, które um, ułatwiają nam działanie takie to przeciwstarzeniowe, napięcie i wypełnienie. Ten krem, który mam, przeznaczony jest na dzień. Um, już dzisiaj, pierwszy dzień go użyłam. Jakie są moje wrażenia, to Wam powiem tak mniej więcej po dwóch tygodniach stosowania. Mogę powiedzieć, że bardzo dobrze się rozsmarowuje, świetnie na nim, z nim jakby razem komponuje się też podkład. Jest lekki. Pierwsze wrażenie bardzo pozytywne, no ale jak to będzie dalej, to jeszcze zobaczymy. No i do mojej bardzo wymagającej skóry pod oczami mam tutaj także krem aktywnie rewitalizujący pod oczy. Też mamy tutaj aminokwasy, kompleks peptydów i kofeinę, także producent nam tutaj obiecuje poprawę napięcia, redukcję cieni pod oczami, redukcję zmarszczek i nawilżenie. I też tutaj widzicie przy okazji i jeszcze dalsze informacje. Te kosmetyki w tej chwili, jako że są nowością, na stronie basiclab są w bardzo dobrej, zredukowanej cenie. dwadzieścia pięć procent w tej chwili jest taniej, także warto sobie zobaczyć. A jeżeli jesteście ciekawi moich odczuć, moich wrażeń, to za dwa tygodnie zapraszam Was na Wynik testu. I to już wszystko na dzisiaj. Ja jeszcze wykorzystuję moment wolny i właśnie mam zamiar sobie tego mojego zamiokulkasa troszeczkę tutaj podeprzeć, bo rośnie mi ostatnio niesamowicie, no ale już ma te gałęzie takie za bardzo rozłożyste. A ja już żegnam się z Wami i spotkamy się w niedzielę. Do zobaczenia.